Cześć, witam na kanale Ninja Trade. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak handlować tak z analizą techniczną w tradingu, jak prowadzić analizę techniczną, tak i jak na tym zarabiać. Także proszę o subskrypcję kanału. Zaczynamy, handlujemy dzisiaj. Mam dwieście dolarów, będziemy handlować na dwieście dolarów. trzy minuty będzie czas transakcji, tak, mam konto realne i idziemy prowadzić analizę techniczną. Analizę techniczną prowadzę na TradingView, tak, bo tutaj zwróćcie uwagę, na przykład można prowadzić na, tutaj na Pocket Option, ale nie jest za bardzo fajne, tak, lepiej prowadzić na, na TradingView, tak, także prowadzimy na TradingView. Na TradingView, co tutaj mam, tak, mam tutaj wszystkie pary walutowe, na których będę prowadzić analizę. Dalej korzystam z, z wskaźnika R S I, tak, można znaleźć tutaj wskaźniki i jest wskaźnik R S I jest w wskaźnikach, tak. Dalej mam tutaj ramy czasowe jeden, pięć, trzydzieści minut na ramy czasowe, tak. Mam tutaj różne rzeczy, na które pomagają prowadzić analizy. I następna sytuacja, szukamy poziomu wykupienia lub wyprzedania, tak. Musimy po prostu analizować, e, sprawdzać, gdzie jest tam cena znajduje się lub na, na poziomie wsparcia na przykład, lub na poziomie oporu, tak, tak jak tutaj, lub na poziomie wsparcia, tak, na tym będzie polegać ta transakcja, ta strategia, tak. Po prostu szukać lub poziom wsparcia, lub poziom oporu, gdzie i kiedy cena znajduje się, tak, bo tylko w tych sytuacjach cena będzie odwrócona i będzie, e, cena będzie iść po tej strategii, na której będę handlować. Dobrze, szukamy parę walutową, tak, prowadzimy, jak mówiłem, szukamy poziomu wsparcia oporu, bo kiedy cena jest wykupiona lub sprzedana. I zwróćcie uwagę, tu, tutaj G B P C A D, możemy tworzyć transakcję na G B P C A D, tak. Szukamy G B P C A D, sprawdzamy procent wypłaty, dwadzieścia dziewięć, tak, dwadzieścia dziewięć procent wypłaty jest bardzo mało i nie będziemy handlować na tej parze walutowej. Szukamy dalej, tak, szukamy dalej, co mamy dalej i otworzymy transakcję na innej parze walutowej. Tak, jest bardzo ważne handlować na tych parach walutowych, które mają fajny procent wypłaty. Jeżeli jakiś mały procent wypłaty, to jaka, jaka korzyść, dlaczego handlować na tej parze walutowej? Tak naprawdę lepiej handlować na tych parach, które mają fajny procent wypłaty, tak, bo dwadzieścia dziewięć to jest za mało, naprawdę można po prostu stracić pieniądze, ale nic nie zarabiać, tak. Dobrze, zwróćcie uwagę, co tutaj mamy. Otworzymy C H F G P I, otworzymy transakcję na, na C H F G P I. <clears throat> Tak, tutaj jest fajny procent wypłaty, otworzymy na pięć minut. Chcę otworzyć na pięć minut, dwieście dolarów wyżej, już powiem dlaczego pięć, a nie trzy, tak, yy, mam dwieście dolarów i zwróćcie uwagę, co mamy.
Mamy taką sytuację ciekawą, że zwróćcie uwagę, cena szła na spadek. W ogóle był tutaj taki trend spadkowy, tak, cena była, szła na spadek. Dalej już jest sformułowany taki poziom wsparcia. Zwróćcie uwagę, tak, bo cena dochodziła do tego poziomu, był trend spadkowy, dalej cena była odwrócona, był mały taki trend wzrostowy lokalny, dalej duży spadek i zwróćcie uwagę, jak teraz jest, co pokazuje wskaźnik R S I. Tutaj mamy spadek, tak, wskaźnik R S I idzie na spadek, a na wykresie, zwróćcie uwagę, mamy wzrost. Jest rozbieżność między tym, co teraz jest tutaj i co mamy na e, tym wskaźniku R S I. Czym to jest? To jest sygnałem to, że będzie. Dlaczego będzie odwrócenie? Bo już trend nie ma takiej siły, tak? Mamy rozbieżność w trendzie. Wcześniej tak, trend, e, poziom gdzie znajduje się tutaj, tak? Trochę był tutaj przełamany, ale w ogóle można znaleźć, że poziom znajduje się tutaj. Ale już kiedy cena poszła na spadek, była odwrócona i dalej można zobaczyć, że tutaj jest interes pchać cenę do góry i miedwiedzi będą pchać dalej cenę do góry. Była cena odwrócona, wzrost, trochę spadek, tak, i dalej cena będzie kontynuować, kontynuować wzrost. Dlatego tworzyłem transakcję na wzrost, bo naprawdę ten poziom jest silny, tak, mamy odwrócenie i wskaźnik R S I pokazuje rozbieżność, że tutaj mamy taką sytuację, że cena będzie iść na wzrost. Dlatego, bo wskazuje na te wskaźnik R S I. Dobrze, na... poczekamy na zamknięcie transakcji, tak, idziemy na Pocket Option i zobaczymy, czy będzie transakcja w plusie, czy nie. Dobrze, transakcja jest zamknięta w plusie, wszystko w porządku, tak, można było otworzyć na trzy minuty, ale cena była bardzo blisko poziomu e, otwarcia, tak, kiedy było trzy minuty, także pięć minut, wszystko w porządku, tak, mamy zysk, pieniądze już na koncie. I dlaczego tak, i co było, dlaczego otworzyłem transakcję, i dlaczego był plus, tak. Zwróćcie uwagę, w ogóle musimy zawsze rozumieć e, zachowanie uczestników rynku, jak idzie w ogóle psychologia, tak, e, dlaczego cena tak kupują lub sprzedają, tak, i mamy jakieś poziomy, od których cena zawsze będzie odwrócona, tak, i to jest bardzo ważne rozumieć, tak, jest cena, kiedy idzie na spadek, jest zainteresowanie sprzedawać, tak, tutaj wszystkie sprzedają, Nie kupują, a tylko sprzedają, tak? I kiedy cena dochodzi do jakiegoś poziomu, tak, na przykład jakiegoś historycznego takiej cenie, że jest zainteresowanie i jest rozumienie tego, że można, w, że można kupić i z tego poziomu cena pójdzie na wzrost, tak, tam zaczynają kupować i od tego poziomu już dalej idzie wzrost, tak. Kiedy już nie sprzedają, a kupują, po prostu jeżeli tutaj zaczynają wszystko kupować i wszyscy rozumieją, że cena będzie iść na wyżej, to byki pchają cenę do góry i to jest pokazuje, że cena będzie iść na wzrost, tak. Po prostu musimy rozumieć, tak, czy jest wygodnie sprzedawać, czy jest wygodnie kupować, tak, i na tym polega. Dlatego używamy wskaźniki R S I, kiedy pokazuje bardzo silne wyprzedanie, oczywiście jest fajne zainteresowanie, żeby kupić, tak, jeżeli jest wykupienie, to wtedy można po prostu tak sprzedawać ceny. Dobrze, poszukamy następną parę walutową, tak, i zobaczymy, co, co dzieje się na innych parach walutowych. Jest bardzo ważne szukać poziomu wsparcia oporu, tak, szukać wykupienie lub wyprzedanie i na takich transakcjach wchodzić w transakcje, tak, na takich parach walutowych, tak. Zwróćcie uwagę, co tutaj mamy, tak, otworzymy transakcję, nie na tej parze nie będziemy handlować. Ważne rozumieć tak, że gdzie jest jakieś historyczne, jakiś maksimum, minimum, tak, historyczne, gdzie jest cena bardzo wykupiona lub wyprzedana. EuroCAD. Otworzymy transakcję na EuroCAD, zobaczymy, jaki jest procent wypłaty, tak, sześćdziesiąt trzy, no jest mało, ale otworzymy, tak, na dwieście dolarów niżej. Już zaczął się spadek, tak, odwrócenie, już mamy w świecie czerwone, ale otworzymy transakcję na mały procent wypłaty, ale po prostu, żeby pokazać strategię, jak to wygląda, otworzyłem, ale lepiej niżej siedemdziesiąt nie handlować, bo sześćdziesiąt trzy jest to za mało, bo po prostu kiedy będziemy robić pokrywanie, na przykład, jeżeli trzeba będzie zrobić pokrywanie, to zysk będzie pięćdziesiąt dwa dolary, nie, nie za bardzo, tak. Ale lepiej jest naprawdę zrobić pokrywanie i, z, i zwracać tą transakcję, jaką możemy stracić, jeżeli będzie minus, i trochę zarabiać, tak, ale nie stracić naprawdę pieniądze. Dobrze, co mamy? Co w ogóle dzieje się na wykresie? Co mamy? EuroCAD. E, można zobaczyć tak, że jakiś jest wzrost, tak, mamy wzrost oczywiście. Wskazuje wskaźnik R S I na wzrost, że cena idzie na wzrost, ale jest, że to, że znajduje się obok poziomu wykupienia. Cena zawsze idzie tak, mamy poziom wykupienia, wyprzedania. Jeżeli cena znajduje się na wyżej siedemdziesiąt, jest to poziom wykupienia, jeżeli niżej trzydzieści, jest to poziom wyprzedania. I czym to jest? Tak, jest to, że gdzieś na jakimś poziomie jest zainteresowanie kupować, gdzieś na jakimś poziomie jest zainteresowanie sprzedawać. Tutaj już mamy ten poziom, tak, poziom tego oporu. Jest to taki lokalny poziom oporu, bo jedna minuta rama czasowa, tak. Oczywiście na lokalnym poziomie oporu tutaj możemy zobaczyć, że wcześniej, zwróćcie uwagę, tak było. Cena już była wykupiona i co było po wykupieniu, poszło na spadek, tak. Również teraz cena trochę skręca na spadek, wskazuje, że teraz może być yy, odwrócenie na spadek, tak.
Może być jakaś korekcja w dół, bo pokazuje wskaźnik R S I, pokazuje sygnał na korekcję na spadek, tak? Dlatego tworzymy tu transakcję, bo już naprawdę może być, musi być korekcja. Zawsze ceny nie mogą, nie może iść cena tak po prostu zawsze na wzrost lub na spadek, tak? Zwróć uwagę, na przykład tutaj mamy trend wzrostowy, ale zawsze występują jakieś korekcje, tak? Zwróć uwagę, tutaj była korekcja na przykład, tak? Tutaj była jakaś mała korekcja, także zawsze jakieś idą, mamy jakieś korekcje na, na tej parze walutowej. I dalej tutaj wskaźnik R S I już trochę skręca, co wskazuje, że naprawdę jest możliwe, że w tym poziomie już cena będzie trochę, nie, nie będzie mieć możliwość tego, żeby cenę przełamać. Tak? Również musimy zwrócić uwagę, jak idzie wskaźnik R S I, tak? Tutaj na jednym minutowym można zobaczyć, że naprawdę wcześniej tutaj poziom był tak, cena była odwrócona, dalej tutaj mamy zatrzymanie również na tym poziomie i wskaźnik R S I, zwróćcie uwagę, tutaj już skręca tak na spadek. Zwróćcie uwagę, jak było tutaj. Był wzrost, tak, dalej mamy co? Mamy wykupienie i dalej wskaźnik R S I skręca i idzie na spadek. I na wskaźniku co? Oj, na wykresie co? Mamy spadek, tak? Dalej również wzrost, zwróćcie uwagę, idzie wzrost, dochodzi do poziomu tego, tego oporu i skręca na spadek, tak? Także dobrze, poczekamy na zamknięcie transakcji i zobaczymy, czy będzie plus, czy nie. Już transakcja jest zamknięta. Tak, transakcja była zamknięta w plusie, wszystko ok. Po prostu <laughs> nie zauważyłem, że już mamy ten wzrost, tak? I już mamy dwie transakcje w plusie. Dlaczego, tak? Jeszcze raz powiem to, tak, że jest, jest poziomy, tak, oporu lub wsparcia. Na przykład tutaj mamy poziom oporu, tak? I cena idzie w jakich mamy trend wzrostowy. Na przykład tutaj w ogóle mamy wygląda jak wzrost, tak? Ale zawsze ma jakiś poziom, na, na których idzie jakaś korekcja. I oczywiście tutaj musimy zwrócić uwagę, że wskaźnik R S I pokazuje, że cena już znajduje się na poziomie tego wy-, wykupienia, tak? I dalej musi być korekcja na spadek. I na tej korekcji zrobiliśmy pieniądze, tak? Tak to wygląda. I dalej cena będzie kontynuować trochę spadek i może dalej, kiedy będzie spadek i dalej pójdzie po korekcji, tak? Cena może iść wyżej dalej na wzrost, bo na trzydzieści minut rameczkowej można zobaczyć, że poziom naprawdę ma, jest możliwość tego, że cena będzie dalej iść na będzie dalej iść na wzrost, tak, bo jeszcze jest możliwość gdzieś do tego poziomu iść na wzrost, tak, a dalej tam już cena może iść na odwrócenie, tak. Także tak to wygląda. Handlujemy od poziomów. Na dzisiaj wszystko. Dziękuję bardzo. Na razie i do widzenia.